I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jest już tutaj dziś naprawdę mega materiał, także już na samym początku zostaw łapkę w górę, ponieważ bijemy rekord łapek. Zobaczymy, ile szóstki dadzą radę wbić łapek do góry w jak najkrótszy czas. A co do odcinka, zapnijcie pasy i jedziemy. Zacznijmy od tego, o co tak dokładnie chodzi, o PvP, czyli walkę między poketrenerami oraz system tradowania, czyli wymianę Pokemonów. Obie te rzeczy oraz jeszcze jedna, o której pod koniec Niantic już oficjalnie potwierdziło i to jest mega super informacja dla każdej osoby, która gra w Pokémon GO. Pewnie od razu będzie mnóstwo pytań, kiedy? Kiedy zostanie dodane? Szósty? Kiedy? No powiedz, powiedz. Słuchajcie, jeszcze przed tym jak powiem wam, kiedy zostanie to dokładnie dodane, takie chociażby minimalne wytłumaczenie dla osób, które może nie wiedzą na przykład, czym jest system PvP. Mianowicie w wielkim, przeogromnym nawet można powiedzieć skrócie, po prostu będziemy mogli między sobą walczyć na takiej samej zasadzie lub bardzo podobnej jak w gymach. Dodatkowo powiedziałem na początku, że będzie jeszcze jedna rzecz, która się zmieni. Jaka dokładnie będzie to rzecz? No właśnie, same gymy się zmienią. Będzie to działać troszeczkę inaczej. Jak? Tego dokładnie jeszcze nie wiemy, ponieważ aktualnie jest to wszystko testowane przez Niantic, jednak z pewnością mogę powiedzieć, że podczas walki w gymach warto będzie zabierać ze sobą kolegę lub koleżanki lub parę, nie wiem, może więcej osób i razem podbijać gymy w waszej okolicy. Dlaczego? Ponieważ będziecie dostawać o wiele więcej nagród, jakich? To też nie do końca jest jeszcze jasne, jednak najprawdopodobniej będziemy dostawać expa, Stardusta oraz Pokecoinsy, właśnie za podbijanie wspólnie gymów. Jeżeli będziemy robić to sami, to nie będziemy zgarniać żadnych dodatkowych bonusów, a parę osób po prostu będziemy, a jeżeli, znaczy, jeżeli pójdziemy w parę osób, to po prostu będziemy dostawać jakieś dodatkowe rzeczy. Na razie jeszcze nie wiadomo, co to będzie dokładnie do zgarnięcia, ale na pewno wiadomo, że będzie warto teraz chodzić w parę osób i właśnie gymy podbijać, ponieważ będziemy dostawać za to jakieś dodatkowe bonusy. I najważniejsza i pewnie najciekawsza dla was kwestia, kiedy to zostanie wprowadzone? Proszę Państwa, wiosna. Tak jest, wiosny, czyli de facto zmiany, które teraz wam powiedziałem, czyli PvP oraz tradowanie Pokemonów, powinny zostać wprowadzone do końca czerwca, najpóźniej. De facto może to być też początek czerwca, no właściwie nie wiadomo, Niantic musi, a przynajmniej powinno, jeżeli chce być słowne, dodać to do końca wiosny. Więc tak jak mówię, no możemy się tego spodziewać w czerwcu. Nie wiem jak wy, ale ja nie mogę się doczekać, bo to będzie naprawdę mega kozacki update i mam nadzieję, że troszeczkę razem powalczymy. No właśnie, seria walk z widzami, to już brzmi naprawdę fajnie i brzmi naprawdę dobrze, więc myślę, że taką serię zrobimy, kiedy tylko PvP wejdzie do Pokémon GO. Także mega informacja dzisiaj, w końcu to wszystko zostało potwierdzone, w końcu mamy taką jasną informację, że to wszystko będzie, to nie są żadne domysły moje czy tam innych youtuberów, po prostu system PvP oraz tradowanie są już zaklepane, kwestia tylko kiedy Niantic się z tym wszystkim wyrobi. Tak jak mówię, ja oczekuję coś w okolicach czerwca, także Jeszcze troszeczkę czasu do tego jest, ale mam nadzieję, że Niantic do tej pory również jakieś inne fajne update'y wprowadzi, więc ja czekam naprawdę bardzo mocno. Tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.